Wystarczy liść laurowy, abyś pozbył się tego problemu. Na początek weź kilka liści laurowych, wrzuć je do blendera i dokładnie zblenduj. Liście laurowe znane są z wielu cennych właściwości. To nie tylko popularna przyprawa w kuchni, ale także roślina o szerokim zastosowaniu w medycynie naturalnej. Wykorzystywane są w leczeniu wielu różnych dolegliwości. Przełóż zblendowane liści do małego, zamykanego pojemnika. Następnie weź oliwę z oliwek i dodaj około 50 ml. Oliwa w tym połączeniu działa odżywczo. Odstaw pojemnik na około 3 godziny. W czasie, gdy oliwa nabiera mocy, weź mały garnek i wlej do niego 300 ml wody. Wrzuć 10 liści laurowych. Całość gotuj przez kilka minut. Następnie przelej powstały płyn przez sitko do miski. Dodaj do niego 500 ml wody. Teraz dodaj 50 ml octu. Ocet to naturalny składnik, który ma działanie przeciwgrzybicze i antybakteryjne. Zamocz wszystkie palce w tej mieszance na 5 minut. To kąpiel, która nie tylko działa antyseptycznie, ale również zmiękcza paznokcie i skórki. Po kąpieli weź wcześniej przygotowaną oliwę z liści laurowych. Nałóż niewielką ilość na chorobowo zmieniony paznokieć i delikatnie wmasuj. Ta mikstura głęboko wnika w strukturę paznokcia, pomagając skutecznie zwalczyć grzybicę. Paznokcie odzyskują zdrowy wygląd, a skóra wokół nich jest odżywiona i wolna od podrażnień.